Namaszczenie na tym, co będzie powiedziane, modlę, żeby to pokazało prawdę, <clears throat> prawda nas wyzwoli. Modlę się, żebyś postawił Twoją ochronę, Twoich aniołów, za wszelkie siły, które chciały się przeciwstawiać temu, co będzie powiedziane. I abyś uczynił tego kazanie na chwałę Twoją, żeby tak wielu ludzi mogło znaleźć prawdę, mogło znaleźć, zobaczyć, otworzyć oczy na to, co się dzieje, na to, co się wierzy działo od dawien dawna, tylko w naszych czasach te rzeczy wychodzą. Między innymi, bo <clears throat> po pierwsze Pan Bóg powiedział, że to, co w ciemności ludzie robią, w końcu wyjdzie. A po drugie, wierzę, że jest wielu ludzi, którzy się modli, żeby Bóg pewne rzeczy pokazał, żeby Bóg zainterweniował i tak dalej. I Pan Bóg się będzie coraz więcej, więcej wysłuchiwał wielu, wielu modlitw. I dzisiaj chciałbym, byś Duchu Święty działał, żebyś sam mówił, bo Ty sam wiesz, jak to powiedzieć, w jaki sposób, aby to miał ręce i nogi i aby to przekazać tak, jak potrzeba. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Wylej namaszczenie, wylej zbawienie, wylej dary ducha, poznanie, cokolwiek potrzebujemy, abyśmy pieniądze, inne rzeczy, abyśmy mogli kontynuować i robić rzeczy, które pokażą prawdę i przyciągną ludzi do szukania prawdziwego Jezusa u tych, którzy jeszcze Go nie znaleźli. Dobra, będziemy zaczynać, bo nie ma czasu dużo. Nie mamy dwóch godzin, żeby siedzieć i, i mówić wszystko, ale kolejna, wychodzi kolejna, kolejna kwestia tego samego, tego co już w Polsce się w końcu w jakiejś małym mierze, ale coś się ruszyło, a mianowicie powraca temat na nagłówki gazet odnośnie pedofilii księży rzymskokatolickich. To są szczególnie, pewnie nie, nie tylko, ale szczególnie rzymskokatolicy księża. I znowu mamy Amerykę i tym razem wyszedł raport, raport jakiejś organizacji i taki dwieście sześćdziesiąt pięć stron. Ja nie mam czasu tego wszystkiego czytać, ale może sobie to będzie gdzieś tam znaleźć, może nawet link jakiś podam, jakby ktoś był zainteresowany. I jak się okazuje, kolejne, kolejne miejsce w Ameryce, Colorado, i okazuje się, że czterdziestu trzech księży rzymskokatolickich krzywdziło minimum sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt sześć dzieci. To są nagłówki gazet, a więc temat nie cichnie.
Zobaczcie, ilekroć coś wyjdzie, to później jest wrzawa przez tydzień, dwa, a później wszystko ludzie próbują wyciszać. Udawać, że już nie ma. Udawać, że już, wiecie, pod dywanik. Rzymski katolicyzm już tyle <clears throat> tych rzeczy pod ten dywanik wrzucił, że ten dywan taki dziwny jest, bo, bo dużo rzeczy z niego wystaje. Ale kolejne, kolejne miejsce, Ameryka. W Ameryce całe parafie popadały z powodu tego, że kiedy ich przyłapali, to musieli płacić horrendalne odszkodowania i aż zbankrutowali. To jest fakt. To się działo już w poprzednich latach. Ale jak widać, tego jest więcej, wiesz, że tego jest tak dużo, jak to wszystko odkopią, to ludzie będą po prostu zbulwersowani, więc mamy kolejne Colorado po różnych innych miejscach w Ameryce i takie statystyki. I to oczywiście, jeżeli ktoś zna się na tych rzeczach, czy analizuje, czy jest to policja, czy są to jacyś wierzący, którzy przyjrzą się pewnym powtarzającym się rzeczom w tych wszystkich rzeczach, no bo dzisiaj jest, wychodzi w Colorado, jutro nie wiadomo gdzie wyjdzie, w następnym miesiącu, w następnym roku nie wiadomo gdzie to znowu wyjdzie, ale są pewne wspólne cechy, które widać i tutaj takie statystyki, czterdzieści trzy księży minimum molestowało sto sześćdziesiąt sześć dzieci ogólnie. Tam na pewno w tym raporcie, który ma prawie <clears throat> dwieście sześćdziesiąt pięć stron, prawie trzysta stron, więc tam na pewno są opisane szczegóły, szczególiki, kto, jakie, co oni tam im robili, bo te zwykle te wcześniejsze report, raporty, które się pojawiły, czy z Irlandii, czy skądkolwiek, przedstawiają pewne statystyki i na pewno w tym raporcie są szczegółowe statystyki, jak ktoś chce, ja mówię, postaram się do czasu, bo nie mam, nie mam teraz tego czasu zrobić, ale postaram się do czasu, jak to nagranie wyląduje na internecie, aby link był dołączony do raportu i kto jest zainteresowany szczerze, no to kliknie na link i sobie go przeczyta. Pod warunkiem, że zna angielski. I co ciekawe, tutaj y, takie bardzo ciekawe statystyki, sto sześćdziesiąt sześć dzieci, czterdziestu trzech księży, czyli jakby taką brzydką statystykę wyciągnąć, to cztery, jeden ksiądz molestował prawie czworga, czworga dzieci. Też nie jest podane, czy to były dziewczynki, czy to byli chłopcy, czy, czy, czy jak to było, ale ogólnie dzieci. I wychodziłoby cztery ofiary rzymskiego katolickiego księdza na głowę. Ale nie jest tak. W tym wypadku inne raporty, inne rzeczy pokazują, ale tu tak nie jest. Według raportu, bo jakiś artykuł dorwałem, nie pamiętam z czego to było, z jakiejś tam strony zachodniej, może zobaczyć Daily Mail, może zobaczyć jakiś tam prasę Ameryki czy coś tam, to wszystko tam jest. Możesz sobie wybrać artykuł i znaleźć te rzeczy. I yy, nie jest cztery dzieci na głowę, bo to, co w tym artykule wyczytałem, to że dwóch tylko księży spośród nich, czyli mamy czterdziestu trzech księży, dwóch księży, czyli czterdzieści jeden zostaje i tylko dwóch z nich molestowało sto, sto dwa dzieci. I to na tym jeszcze, co ciekawe, statystyka się nie kończy. No bo można by było policzyć yy, dalej, na tym się statystyka nie kończy. Jeden tylko ksiądz spośród nich, czyli mamy czterdziestu trzech, minus jeden, czterdzieści dwa odkładamy. Jeden tylko z nich molestował się ponad, albo tam pisałem minimum sześćdziesiąt dzieci. Jeden ksiądz. A więc jakby tak policzyć, jeżeli dwóch księży sto dwa, no to zostaje około pięćdziesięciu, pięćdziesiąt kilka na czterdziestu później. I, i, i można by, wiecie, wytaczać statystyki. Oczywiście to, co podają, musimy pamiętać jeszcze jedna rzecz, którą chciałem zauważyć w tych raportach. To są oszacowane rzeczy i to jest równie dobrze wierzchołek góry lodowej. Dlaczego? Ponieważ dalej w raporcie pisze, według tego artykułu, że wiele dokumentacji, która była przedstawiona tam jakiegoś, nie wiem, prokuratorowi, czy ktoś się tym zajmował, nie była y, dokładna, brakowało wiele informacji, więc rozumiecie, wiele z tych spraw mogło być całkowicie gdzieś, albo dokumenty, nie wiem, spalone, cokolwiek, jak onikolwiek się temu, tego pozbywają, albo po prostu ofiary się nie zgłosiły, albo były zastraszone, albo cokolwiek. A więc jest to, co tam pisało, niedokładna, braku, pełna braków dokumentacja tych rzeczy i to się zagromadziło przez dziesięć, to nie jest, że to w jednym roku nagle jest jeden rok i czterdzieści w tym wypadku przychodzi i, i ponad, wiecie, sto dzieci jest molestowane, to się przez dekady działo, więc ja podejrzewam, że te statystyki to są tylko jakieś minimalne, jakieś, wiesz, jak to mówią, wierzchołek góry lodowej, większego, większych rzeczy. Skąd mogę to wiedzieć? No bo te inne wszystkie raporty podają, niektóre z tych raportów były dużo, dużo większe liczby. A ja pamiętajmy, że katolicyzm prawie w każdym, w każdym chyba raporcie, który znajdziecie, jest to, że jest nie, brak współpracy, tuszowanie i co wspólne znowu te, dla tych osób, które mm, dla tych osób, które mogą porównać statystyki z Polską, bo ostatnio w końcu oni mówili, że w Polsce nie ma nikogo. Kuria y, polska jak ona się tam nazywa, ci biskupowie Polski, tak zwani pseudobiskupowie, yy, mówili na początku jacyś tam przedstawiciele, że nie ma w Polsce, nie ma tego problemu. To się później zmieniło, później wyszedł raport, jednak byli. I można sobie porównać rzeczy, a więc to, co, to, co y, artykuł na podstawie tego raportu za, im zauważył, to to, że ci sprawcy byli regularnie, jak tylko, wiecie, no gagatka, bo oni, wiecie, siedzą na urzędzie tak długo, aż ich nie złapią. Jak ich złapią i zaczyna się nagłaśniać i Watykan wkracza ich, ale co robi? Przesuwa ich z parafii do parafii, z parafii do parafii, z jednego miejsca do drugiej, no bo jak przesuną człowieka z jednego miasta do drugiego, to go nie znają prawdopodobnie, więc tego typu rzeczy, opieszałość, pisało jedna z następnych cech, więc prawdopodobnie brak współpracy, niechęć do zrobienia czegokolwiek z tym, nawet jak ktoś przyszedł i zgłosił, no co, wpisali, a później dokumencik szedł gdzieś tam do sejfu i nikt tego przez lata, dziesiątki lat nie widział. I tak jak mówię, szczególnie to, co się powtarza, oczywiście na pewno więcej tych rzeczy było, ale to, co zdążyłem w krótkim czasie wyczytać, niedokładna dokumentacja. A więc kolejne rzeczy wychodzą. Rok się kończy, zostały jeszcze dwa miesiące, tak plus minus. I kolejna rzecz, kolejna rzecz wychodzi. Stan Colorado. Tak jak mówię, wiesz, że to jest wierzchołek góry lodowej. Ja wierzę, że te liczby, prawdziwe liczby, gdyby te wszystkie, wiecie, te ofiary, ktoś jeden raz, chociaż w jednym z raportów wszystkie zdołał udokumentować, to naprawdę to by było horrendalne, wielkie liczby. Ale sam ten fakt, jeden ksiądz molestował sześćdziesiąt dzieci, dwóch z nich, z tych czterdziestu trzech, molestował sto dwa, no to tym innym zostało no sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kilka, sześćdziesiąt kilka dzieci na, do podziału pośród nich i to też niekoniecznie musiała, że jedna osoba też była, więc takie, takie hecy odchodzą. I, i, no i chwała Bogu, trzeba się z tego cieszyć, bo te report, raporty pokazują, że jest ktoś, kto patrzy na to i są ofiary tego i ofiary oczywiście cierpią, prawda? To, że kogoś <clears throat> taki, taki jegomość molestuje, jeszcze szczególnie jak są dzieci małe, a można sobie zobaczyć, gdybyśmy przeanalizowali te wszystkie raporty, które wyszły do, do dnia dzisiejszego, to znaczy, że to są wszystkie rzeczy. Wiele z nich jest jeszcze ukrytych, jeszcze wielu księży nie namierzyli, jeszcze do wielu, wiele ofiar milczy, dlatego że boją się reperkusji, boją się, wiecie, później ludzie go, ich będą no, dziwnie patrzeć, te ci religijni ludzie, którzy, wiecie, Choćby nie wiadomo, co by robili, próbują zawsze tuszować te rzeczy i tak dalej. Gdybyśmy zobaczyli te wszystkie raporty, moglibyśmy zobaczyć po prostu pewne, pewne trendy, które są wspólne, obojętnie jaki jest kontynent, obojętnie jaka jest grupa i tak jak mówię, tej, tej liczby musi być dużo więcej i można analizować sobie ten raport, można sobie zobaczyć, można sobie zobaczyć inne raporty, można sobie polski raport porównać, masę w Ameryce szczególnie są dostępne, w Irlandii te różne raporty i w innych, w wielu innych krajach można sobie poczytać i zrobić sobie wspólne pewne zestawienie, żeby mieć taki, taki z lotu ptaka całokształt i można zobaczyć, co oni tym dzieciom robią. I te dzieci są później skrzywdzone i one później <clears throat> wzrastają i później no, ciężko im żyć. Ciężko im żyć, ale ja wierzę, że Bóg chce coś zrobić i pierwsza rzecz, należy się dalej modlić, ktokolwiek się modli z wierzących protestantów w duchu, żeby Bóg obnażył rzeczy w naszych czasach. Niech kontynuuje się modlić, bo ja wierzę, że to jest tego dużo, dużo więcej. Następne lata pokażę dużo więcej. Druga rzecz, trzeba się modlić, żeby ofiary Bóg jakoś do, dotknął i żeby te ofiary nabrały sił i mogły powiedzieć, co jest grane. Bo jak długo ludzie milczą, to im się wydaje, że jak będą milczeć, to nie wiem, to jakoś im może będzie lżej i czy coś takiego, ale w rzeczywistości działa to w drugą stronę, bo jest tak wiele innych ofiar, które czekają. Często jest tak, że jedna ofiara wychodzi, a później się nagle inne pojawiają. Ale chwała Bogu za te raporty, oddajmy Bogu chwałę za to, że będzie ich więcej i że Bóg zrobi porządek z tym systemem. Amen.
Na tym, co będzie powiedziane, modlę, żeby to pokazało prawdę.